A więc witajcie, tutaj znowu XMACIEJAS, a, i jestem dla was z nowym odcinkiem naszego Let's Play. I tak, co zmieniłem? Zmieniłem to, tutaj dobudowałem, tutaj trochę też zmieniłem, będzie taki dach, będzie trochę dziwny dach, bo będzie niski dom i duży dach, ale trudno. Najważniejsze, żeby coś było. Chociaż, czy ja wiem? Nie, nie takie najgorsze. Będzie wysoko i fajnie. A więc tak, tutaj będzie tylko teraz trzeba dokończyć dach. Byłem to trochę, no tutaj jak pamiętacie, w dżungli. Trochę skrzynek sobie zrobiłem, ponieważ ta była już zapełniona. I teraz będę się starał już tutaj, hmm, tak, y, tutaj już będę się już starał to dokończać tak z muru. Tutaj już to dokończyć, ten nasz dach. A ciekawie będzie, ciekawie. Muszę przyznać. Na razie niestety, jak się domyślacie, przez to, że będzie większy taki trochę yy, na dach, taka obława jakby, niestety nie będzie filmików. Yy, co ja mówię? Nie będzie filmików. Po prostu nie będzie, nie będę robił wypraw, nie będziemy chodzili, choć chciałem wam zaprezentować moje wyprawy, na przykład do jaskiń, czy takie o pająk, yy, do jaskiń, czy takich rzeczy, a jeżeli mi się to nie uda, no to będzie dosyć trudno, żeby tylko tutaj gdzieś nie było szkieleta. A nie ma, nie ma. I tak, co teraz chciałbym jeszcze wam powiedzieć, co będzie inne? Mm. Nie będzie dużo rzeczy innych. Mm, wręcz przeciwnie. Mm, nawet nie macie się czego obawiać. Będzie dużo rzeczy tak samo. Tylko będę miał dach. Yy, jest, odpłynąłem na chwilkę. No ja nie mogę, jak tu teraz wejść? No jakiś ze mnie jest debil, debil i jeszcze raz debil. Jest jedzonka mało, tego mało, H P mało. Wiecie co? Ja mam inny plan. Po prostu tutaj zburzę tą drabinkę. Kurczę, dach ze schodów. Tutaj zburzę tą po prostu drabinkę i tu.
I o czym ja mówiłem? A, no i nie będzie na razie takich odcinków z wyprawami takimi. Le, choć chciałbym bardzo już trochę pochodzić sobie, lecz nie będę na razie chodził. Niestety. Czasami trzeba ustępować innym lub różnym rzeczom. Mhm, tutaj tak. To sobie tak, taki mam pomysł, taką mam, taki mam po prostu pomysł, żeby to tak zrobić. Nie wiem czemu, ale tak, tak mi się podoba. Nie wiem z jak i dlaczego tutaj tak będzie zrobione. A, dobra. Sorry, bo tutaj, bo nie chcę wam na razie zdradzać tych szczegółów takich, bo nie są to żadne takie... Po prostu chcę to zostawić w tajemnicy i wyciągnąć asa z rękawa na kolejne y, odcinki. Tutaj tylko teraz to trzeba zabudować. Mhm. I tutaj już normalnie będzie można budować. Ej, czekajcie, bo to będzie źle. Dobra. Git. Kurczę, schodów nam nie starczy. Najprawdopodobniej. Ale cóż, trudno. Się mówi, trudno, trudno. Mm. Aj, źle, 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 źle. Tutaj trzeba to teraz burzyć. I dać to. Wiem, że jest inny odcień, ale nawet mi się to podoba, wiecie? Dom w trzech odcieniach drzewa. Jeszcze dojdzie czwarty, ale o tym trochę dopiero zaraz wam powiem. Dosyć duży nawet będzie chyba, może. Mam tylko nadzieję, że będzie duży dosyć. Chciałbym bardzo. I co? Tam jest nasza wioska. Szkoda, że tam nie było żadnego rzemieślnika lub kowala. No jak to woli, kowal lub rzemieślnik. No, bym często ma diament, diaks lub obsydiany, więc często jest przydatny na pewno.
Chociaż nigdy tego nie jest aż tak dużo, ale zawsze się przyda trochę. Nie pogardzę. O, tak to ujmę, że nie pogardzę takimi surowcami. Na pewno chyba nikt by nie pogardził. Nawet najlepsi z najlepszych w tej grze by nie pogardzili. Kurczę, mało żarcia mam. Coś tutaj jest. Coś tutaj mamy? Mamy do żarcia coś? Jabłka dwa. Kurczę, zjem sobie jabłka. Dobra. To tak. I teraz to tylko trzeba będzie zabudować. Ja myślę, że zabuduję to podczas cięcia. Nie wiem, na pewno nie krótkiego cięcia, ale też nie najdłuższego pewnie. Chociaż kto wie. Nie wiem. Zrobię to podczas cięcia.